Oj, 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 co też mi się śniło? Brrr, aż mi się zimno zrobiło. Śniło mi się, że się zamieniłem w tego, no, w tego takiego grubego, białego, śnieżnego, o, w bałwana normalnego, tak. Głowę miałem niczym kulę śniegową, jakiś rondel dyndał mi nad głową, tak, a nos, a nos z nosem było najgorzej, cały w marchewkowym kolorze. Zaraz, zaraz. Czy ja się naprawdę aby nie zmieniłem? Lustro. O, lustro! Gdzie jest lustro? Jest lustro, tak, tak. O, nie, nos jest ten sam. Ta, i głowa ta... Ale, ale. Głowa ta sama, ale powstał w niej pewien pomysł. Otóż, otóż, przebiorę się za tego bałwana, który mi się śnił i na pewno moje dzieciaki mnie w ogóle nie poznają. <laughs>
A to co? A to kto? Czy to nie jest chatka czarodzieja?
Nie, <laughs> nie, bo zaszła pewna zmiana i to jest chatka bałwana. O.
Bałwana? Czy to znaczy, że pan czarodziej się wyprowadził? Że zmienił miejsce zamieszkania?
Nie, dosyć tego gadania. Ja teraz mieszkam w tej chatce, o, i siedzę sobie przy zimnej herbatce. <laughs> O, o, ktoś puka. Ciekawe, czy ręką, czy nogą. <laughs>
Może nosem z marchewki?
Co też wy tam wiecie? Co wy, dzieciaki, pleciecie? Nosem z marchewki gość przychodzi do... I, o! Do stu tysięcy baranów tam stoi armia bałwanów. Szybko krzesło, łóżko i tak, i to razem z poduszką. Szybciutko, szybko, szybko. No. O, teraz już tu nie wejdą, tak? Przez dziurkę od klucza nie przejdą.
Zdaje się, że wchodzą przez okno.
Włażą drzwiami i oknami dziwni goście z prezentami. Jeden duży, drugi mały, każdy gruby, każdy biały. Jaki krzyk, jaki ruch, białe uszy, biały brzuch, biały brzuch, biały głos i z marchewki długi nos. Siedli goście na kanapie, już z tych gości woda kapie. Każdy chudnie i maleje, żaden nie wie, co się dzieje. Jaki krzyk, jaki ruch, białe uszy, biały brzuch, biały brzuch, biały głos i z marchewki długi nos. Wrzeszczą goście, do widzenia, uciekamy, już nas nie ma. Nie możemy zostać dłużej, bo zmienimy się w kałużę. Jaki krzyk, jaki ruch, białe uszy, biały brzuch, biały brzuch, biały głos i z marchewki długi nos.
No, okno uszczelniłem i bałwanków się pozbyłem. <laughs>
Ale dlaczego pan jest taki niegościnny?
Przecież to są pana koledzy.
Koledzy? <laughs> Jacy koledzy, jacy?
Zwyczajni koledzy, a może nawet rodzina.
Może to pana ciotka, która chce wejść do środka. Ciotka, wujek lub kozynka, cała biała jak śnieżynka.
No, ja przecież tylko tak się przebrałem. Dzieciaki, no, nie poznajecie? Przecież ja tylko żartowałem. No, zaraz się znowu przemienię w czarodzieja. Co jest? To, to do mnie przyrosło, czy co?
A może nie przyrosło, tylko przymarzło?
Ech, co wy wiecie, co wy dzieciaki pleciecie? Jak przymarzło, gdzie przymarzło? Najwyżej się troszeczkę gdzieś tam coś zacięło, zacięło. O, o, ale już mi już się zdjęło. Ho, ho, ho.
O!
Nareszcie mamy naszego pana czarodzieja.
<laughs> Tak, tak, znów jestem sobą, czyli co? Uroczą osobą. <laughs>
Proszę nie pukać, proszę panów. My nie wpuszczamy tu bałwanów. Bałwan musi stać na dworze.
Bo w chatce roztopić się może.
No, o, i już sobie poszły. O, z pewnością poszły na ten, e, nie swój spacer, tylko na tę swoją wycieczkę.
Na jaką wycieczkę, proszę pana czarodzieja?
A na tę, na którą to się wybierały. Wiecie co, bo to było tak. Szły bałwanki na wycieczkę.
Każdy białą miał kurteczkę. Każdy oczy miał z węgielków.
Każdy obiad niósł w rondelku.
Szły bałwanki na wycieczkę, każdy białą miał kurteczkę, każdy oczy miał w węgielku, każdy obiad niósł w rondelku. Wycieczka zimowa w sam raz dla bałwana, wycieczka niedługa, lecz bardzo udana. Wycieczka zimowa za krótka, ciup, ciup. Wycieczka zimowa błyszcząca jak lód. Na wycieczkę się wybrały, lecz je nogi rozbolały. Na ławeczce więc usiadły i z rondelków obiad zjadły. Wycieczka zimowa w sam raz dla bałwana, wycieczka niedługa, lecz bardzo udana. Wycieczka zimowa za krótka, ciup, ciup. Wycieczka zimowa błyszcząca jak lód. Gdy siedziały na ławeczce, zapomniały o wycieczce, o wycieczce zapomniały.
Na rondelkach sobie grały. Wycieczka zimowa w sam raz dla bałwana. Wycieczka niedługa, lecz bardzo udana. Wycieczka zimowa za krótka ciuciu. Wycieczka zimowa błyszcząca jak lód.